Kolejne zwycięstwo Frankowiczów z Bankiem Millennium. Tym razem Sąd Okręgowy w Katowicach 7 października 2021 roku unieważnił umowę kredytu frankowego udzielonego przez Bank Millennium w 2008 roku. Sąd stwierdził, że umowa jest nieważna i zasądził na rzecz frankowiczów ponad 163 tysiące złotych oraz zwrot wszystkich kosztów procesu. Sąd badał w umowie kredytu, czy znajdują się klauzule niedozwolone. Stwierdził, że należy taką umowę unieważnić i ten stosunek między frankowiczami a bankiem został rozwiązany. Dlaczego? Dlatego, że sąd stwierdził, że umowa ma postanowienia, które naruszają zasadę swobody umów, zasady kontraktowe oraz zasady współżycia społecznego. Bardzo dziękuję za uwagę.